Witam wszystkich, w tym odcinku zaprezentuję automatycznie wybuchającą bombę na TNT w Minecraft. Jest to naprawdę świetny sposób, żeby załatwić przeciwnika. Można tutaj dać inną, ale nie żelazną ani złotą płytkę. Albo nie wiem, jakieś nici, żeby tylko zasiliło ten kabel na dole. Teraz trzeba włożyć ładunek. Oczywiście można zrobić to w innej kolejności, ale ja robię tutaj, żeby było bezpieczniej. Dla mnie. Ładujemy sobie trochę TNT. Nie bez przesady, tak jak ja. Nie sądzę, żeby ktokolwiek w Minecrafcie przeżył taki wybuch. Gdybym nawet to przeżył, nie sądzę, żebym przeżył opadanie z tego. Więc bomba jest genialna, tylko że nawet prosta w budowie, droga niestety. W sensie droga, bo wstawiłem bardzo dużo wagoników. Można mniej wstawić, ile się chce. Nawet jeden, ale to będzie mały efekt. Mniej więcej coś takiego przy małym będzie. Dokładnie coś takiego będzie przy małym. Jeżeli chce się, żeby to wybuchło, to trzeba wstawić co najmniej 5. O ile dobrze się orientuję. I jest takie. Jednak to, a to to duża różnica. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.